W porządku, moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie, kurde ten baseball, do czwartego odcinka z Grand Theft Auto Liberty City Stories na PlayStation 2. <clears throat> Jedziemy od razu z tematem, słuchajcie. Dzisiaj na nas będą czekały, ja wiem, dwie, trzy misje, zobaczymy, jak to wszystko ułożymy. Tak mniej więcej, tylko poczekajcie sobie tutaj troszeczkę. O cholera, <laughs> nie tak miało być. Sobie ściszę troszkę słuchawki, bo było nieco za głośno jak dla mnie. Tak jak kiedyś tam obiecałem, miałem faktycznie nagrywać to częściej, no ale niestety ostatnimi czasy praca była bardziej gęsta i częsta, więc no niestety musiałem sobie pewne rzeczy zachować na potem. No ale ten przyszły tydzień, który ma być, będzie troszeczkę lepszy dla mnie i więc postaram się przynajmniej te dwa odcinki w tym tygodniu zrobić. Może trzy, zobaczymy jeszcze, jak to będzie, mówię, i na ile mi się ta seria spodoba, że... Znaczy, podoba mi się nagrywanie tej serii, bo to jest wreszcie coś u mnie nowego na kanale, no i zresztą kolejny tytuł staro-nowy, no bo wiecie, GTA 3 było, ale LCS nie było, nie? Dobra, jedziemy z misją Smash and Grab.
Oh, it's you.
Yeah, how about that? It's me. What do you know?
I'll tell you what I know, tough guy. Some of our boys have screwed up a simple, no-brain fucking job. Lousy bastards can't even pull off a simple raid. Man on, why am I surrounded by so many fucking idiots?
Oh, I don't know. Birds of a feather?
Oh, you're a fucking comedian. Well, laugh this off, wise guy. You're the one who's gonna clean this shit up for me. Now get over there and drag those morons back here.
Ech, nic trudnego. Znajdź samochód z czterema siedzeniami. No problem, bo to jest dosłownie rzut kapciem. Więc nie ma tu problemu. I teraz trzeba niestety polegać na tym, żeby szybko dojechać. Mamy pasek zdrowia gangu Leone, więc trzeba się szybko dostać do nich. Czy jak oni to mówią, Leoni, ale wolę mówić przynajmniej, nie wiem, tak jak, nie wiem, ja sobie wypatrzyłem. Dobra, weźmy sobie jakąś fajną radiostację i jedziemy.
Jakieś fajne utwory z lat 90. Naprawdę bardzo mi tego brakuje dzisiaj. Gdziekolwiek, gdzie się puszcza. Wiem, że już nie zupełnie do końca te czasy, ale jednak w ogóle zapewne robiłem kiedyś o tym materiał na moim kanale, dlaczego nie lubię, ja wiem, obecnych czasów, coś w tym rodzaju. Być może chyba nie robiłem na temat, ja wiem, muzyki, nie pamiętam właściwie. Czy o czymś takim wspominałem na swoim kanale, że wszystko to, co dzisiaj jest, takie trendy i tak dalej na topie, to raczej niezbyt mi podpada. Ale dobra, musimy zgubić policję. To najważniejsze i chyba najprostsze zadanie, jakie nas może czekać. Bo to jest tylko proste zawiezienie gości na miejsce. What the fuck? Co to było? Nagle mi obraz zgasł. Orzesz ty gnoju. Na szczęście mam w pobliżu przemalowanko. Jestem uszykowany w końcu. No i dobra. No i jedziemy. Fajny kolor. Wow! Myślałem, że to się gorzej skończy odrobinę dla mnie. Ale wyszedłem z tego cało. Najważniejsze. $100. Zresztą tutaj kasa nie jest aż tak istotna w tej odsłonie. Więc można olać kwestię kasy. No. A jakby nigdy nic. Nic się nie stało w Harwood. Nic się nie stało. Tutaj ja se jadę na drugi koniec Portland. Tutaj się nic nie stało. Nikt nic nie słyszał. Żadnej policji nie było. Policja jadła pączki. Tak.
Mm-mm.
Dobra, mamy $1000. Misja zaliczona i jedziemy po kolejne zadanie. Od razu z marszu nie będziemy zapisywać. Hot Wheels. Czyli zarąbiste kółka.
Sure, Mama. I'll call you later. Yeah.
Vincenzo.
Yeah, of course. Oh, of course. I'm being a good boy. Love you. Hey, Cheryl? Hey, sweetheart? Do the rest now. Here, now get out of here. A little trumpeta for you. Hey, who loves you, Angel?
Is that your mother on the phone?
Sure.
You're disgusting. Where's your respect?
Respect? I call it multitasking, Antonio. What, don't you like getting a hot bra to suck you off?
What?
Because if it's a problem, I can get Ray to help you out.
Fuck you.
I'm just busting your balls. Relax. Listen, tough guy, I need you to do me a favor. I got girls crazy for blow. I got a car full of it parked in Trenton. Go pick it up. Give me a call.
What am I, your driver? Screw you.
No, listen, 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 listen. I do it myself, but I'm being watched by the feds. You know I'll look out for you. Trust me. Besides, remember, there's a hierarchy here, capiche? Now be a good kid.
Wszystko jasne, czyli tu była taka scenka dosyć dziwna na początku. Nie wnikam w szczegóły, dlaczego to się stało, ale okej. To GTA. <laughs> Nie zadaje się takich pytań. To nie jest dobre miejsce na to. <laughs> Powiem wam tak, z Hate Radio nic nie ma dla mnie ciekawego. Z Cage'a może jeszcze. Cage'a jako reggae z utworów może być. Rise FM jest moim ulubionym. Wszystko chodzi o gusta tak naprawdę. Muzyczne. To nie moja wina, że mam takie gusta, a nie inne. Także sorry. Każdy nagrywający ma swoje gusta muzyczne, więc spoko. Nie czepiać się mnie. Chociaż nikt... Nie sądzę, żeby ktoś się czepiał. Uuu.
Freeze! Don't move, asshole.
No to powtórka z rozrywki z poprzedniego zadania. Przemalować samochód. Znów. Albo znaleźć łapówki. Fuck. Problem jest tylko taki, że nie pamiętam wszystkich miejsc. Ja wiem, broni, przedmiotów, łapówek, nie pamiętam tego.
Yes, hello, you're on Chatterbox.
I mnie tutaj zrujnują chyba.
What's that noise?
Do przemalowania jeszcze kawał drogi.
Okay, what's the trouble? You got a weird rash?
A pół samochodu mi jedzie jak stary, niepotrzebny kapeć. No ale cóż, pieniędzy mam jak <laughs> diabeł gwoździ, więc spróbuję jakoś tam dojechać. Przynajmniej się postaram, dammit! Jeżeli zaglądaliście na zakładkę społeczności na mój kanał, to pewnie patrzyliście na to, co napisałem wczoraj chyba?
Chatterbox, what's ever on your mind?
No ostatnio w każdym razie. No to mówiłem, że będę chciał zrobić troszkę inny format filmów. Mianowicie bardziej takie jajcarskie filmy, takie...
The show.
Kurde!
Chatterbox, hello.
Please be a normal human being.
Takie z przeszłości, takie humorystyczne momenty, żebym dawał do tego.
No, you suck. For me to do a show is rubbish. What do you want to talk about?
I sądzę, że to nie będzie taki zły pomysł, ponieważ mój kanał przez te 3-2 lata był taki dosyć
You don't sound like you're a socialist or something. Next caller.
Hi, my name's I'm a white.
mało, mało śmieszny, mało jaj było, więc
I am the power of the night.
Hey, you're oh.
postanowiłem to przywrócić. Dzięki jednemu youtuberowi, o którym sobie przypomniałem.
Hey, Tony, how's the car?
You son of a bitch, Vinny, you set me up.
Set you up? Set you up? When you came back to the city, you had nothing. Nothing! I set you up all right, you ungrateful bastard, with an apartment and a job, and for that generosity, I get to take a few risks now and then. I ain't a charity, pal, okay? And I ain't your sugar daddy. So the police were watching the car. Screw the police! When I tell you to do something, you do it. Capiche?
Oh, yeah, I understand, Vinny. I understand that as long as I work for you, I get treated like a bitch. Well, look, I was making scores while you were looking up girls' skirts. Have your bitch job back, boss. I quit.
Tony, you're making a big...
A w dupie z nim, bo sami wiecie, jak to się zrobiło. Dobra, no to nie ma co tutaj się rozczulać nad samochodem.
What is with that laugh?
I trzeba niestety do zgniatarki dać, bo my nie będziemy sobie dawać pomiatać sobą.
Fans of yours.
Skończyło się. Nie ma tak.
Cool. Hey, here's a little advice.
Wcześniej byliśmy w mafii wysoko postawieni, a teraz zaczynamy od zera?
Guys really aren't into chicks that say they're witches and cast spells and practice magic and they have an altar.
Nie ma tak. Tutaj tak nie ma.
I think you're just a confused goth chick.
Tak się nie robi po prostu. No i zgniatarka teraz zrobi swoją robotę za nas praktycznie. Wciągnie do góry i jest spoko. Jest spoko sytuacja.
Tony, it's your ma. How long have you been back in town? How come you don't come and see me? What's wrong with you? I'm your mother, for her holiness sake. Come on!
Mhm. Mamusia do nas dzwoniła i każe nam przyjść do niej, bo coś chce od nas do załatwienia. A wiecie, jak Toni ze swoją mamą się dogadują?
Ah, you need a new car anyway.
Nie dogadują się. Mama ciągle na niego narzeka, że jest mało taki odważny jak jego tata kiedyś, tylko że jego tata nie żyje od jakiegoś czasu. Gdzieś tam zginął na polu walki. Także no, historia Być może dosyć bliska temu, co mogłoby się naprawdę wydarzyć, nie? W jakiejś tam rodzinie, że faktycznie jakiś syn niedoceniany, czy coś w tym rodzaju, w każdym razie, nie? Zrobimy sobie jeszcze jedno zadanie, bo sądzę, że wyczerpię w ten sposób limit. <laughs> Tutejszą zawartość na ten odcinek myślę, że wystarczający. W miarę. O kurde. Ale wszystkich zrównałem z ziemią, ale za to pieniądze się zgadzają, więc dzięki. Proszę pamiętać, to tylko było przypadkowo. To nie było robione dlatego, że po prostu. Dobra, pojedźmy sobie chwilę w ciszy. Niech będzie troszeczkę inna kamera. Nie jestem pewien, czy to tak jak było w GTA 3 czy w Vice City, że jak ustawimy sobie tą kamerę akcyjną, to czy jak będzie nas goniła policja na drugim poziomie poszukiwań, czy będzie zmiana kamery na tą, gdzie mamy policję dosłownie przed sobą, tak jakbyśmy niby my nią kierowali. Trudno przewidzieć, nie? Nie wiem, nie sprawdzałem tego na tyle, więc będziemy musieli kiedyś to sprawdzić. Po prostu zrobimy sobie taką zadymę celowo i sprawdzimy. Bon Voyeur. Bon Voyage, czy coś takiego. Z francuskiego nie jestem dobry, więc excuse me. Przeproście mnie. <laughs>
Hey! JD, get out here! Hey, JD, you little sicko, get the fuck out here before I come in there and break your legs.
Oh, I'm coming. Oh, but not like that. <laughs> Hey, Tony, que pasa, huh? Give us a hug.
Oh, you're sticky.
Oh, it's the stripper stuff they put all over me, you know. They like it, you know. They put it anywhere. And so, how you doing?
What the fuck are you wearing?
What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know. I like an experimental side, <laughs> you know. Nothing wrong with that, huh? You can watch if you
Oh, you're sick. You better shut the fuck up right now.
Okay, relax, Tony.
Where's my money?
See? That's the problem. We are getting ripped off. All right, now you wait here. I gotta go change out of <laughs> this thing, you know. Hey, Raymond! Time to put away the double ender. Hey, Tony. Let's you and me go for a drive. You know, we got some things we gotta check out. Hey, okay.
Nietypowe zagranie.
Oh, I'm The girls are ripping me off.
Dobra, wsiadamy do furgonetki i chyba tutaj mamy
Better check the others, see what's up. That's one of my girls.
trochę dziwne zadanie.
Hey, JD, I got your money right here.
Zbieranie kasy od podejrzanych pań.
That's one of my girls in that car.
Gdzie ja jadę? Kurde, się już, mówię, zagubiłem. Czekajcie, wezmę sobie jakąś inną muzykę. Nie, że nie lubię lat 80., bo bardzo lubię, ale przynajmniej ten repertuar mnie tak jakoś średnio mi do tej gry pasuje, może tak.
Hi, JD. I was just about to
Może tak. Zwłaszcza, że to mówię, no wiem, dziwne podejście trochę, nie? Ale jednak często grając w tą grę zawsze brałem sobie te radiostacje, które tam bardziej brzmiały jak w latach 90., nie? Bardziej to mam na myśli, nie?
No more, JD?
O to mi chodzi. No wiecie, każdy ma swoje dziwne, dziwne za uszami. Czy za plecami. Czy za włosami. No, zwał jak zwał. Dobra. I myślę, że to będzie wszystko. W piątym odcinku będziemy mogli pozbierać sobie powoli paczki.
She's one of my girls.
Nie będzie to aż takie trudne zadanie, muszę tylko się dobrać do jakiejś tam w miarę logicznej mapy,
Hey, JD. It's been a slow day. This is all I got.
żeby mógł to sobie wszystko spokojnie odhaczać, bo mam swoją taką mapę, ale ona mi była potrzebna do poprzedniego save'a.
That girl's one of ours.
Poprzedniego save'a, którego zrąbałem jakiś czas temu i musiałem tam nadrabiać. Już tak jest ta mapa nabazgrolona, że mówię, trzeba będzie to
Hey, that pimpin' one of my girls.
pozmieniać.
Get the money back, Tony.
Dobra. Jest prosta rzecz tutaj. Zebrać kasę. No i 70 dolarów nam zostanie i to będzie wszystko. Ot takie tam jedne z lightowych zadań, przynajmniej na początku, jak zawsze. W każdej odsłonie jest zawsze lightowe zadanie.
Hi, JD. I was just about to bring this to you. Honest.
Zawsze jest tam jakieś lightowe zadanie, no właśnie. No i o to chodzi, <laughs> żeby nas wprowadzić, nie? Pomału. Także dobra. Widzę, że mam tutaj 19 minut na nagraniu, więc tutaj odmeldowuję się pomału.
Nice work, Tony. I don't think the girls are gonna give me any more trouble on this shift.
No i dobra.
Zarobione. Odbębnione, jak to się <laughs> mówi. Miejscami. No i dobra, tym oto akcentem myślę, że mogę zakończyć. Jak wam się podobał ten odcinek, dajcie znać. Był troszeczkę taki bardziej skupiony na zadaniach, ale myślę, że o to głównie chodzi w tym let's playu. 3 zadania, standard w jednym odcinku. Myślę, że nie będzie wam to specjalnie jakoś tak, ja wiem, przeszkadzało, więc spoko. Dobra. No. Czy ktoś będzie jeszcze do mnie dzwonił? Nie. No bo tutaj jest tak jak w Vice City czy San Andreas, że wyjdziemy z pojazdu, to może się okazać, że ktoś do nas po prostu zadzwoni. Zmienimy sobie od razu ubranie, żebyśmy nie łazili jak ciągle w tym samym. Żeby też jakoś się prezentować. No i dobra, zapisujemy. I myślę, że to będzie na razie wszystko. Więc paczki w następnym odcinku i w kolejnym będziemy robić też jakieś tam, zobaczymy, jeżeli jakieś tam poboczne odblokowujemy, czy zajmiemy się jakimś innym zadaniem, no to może kto wie, może się czymś tam fajnym zajmiemy. No i dobra, rozplanujemy to sobie jakoś. Dobra, bardzo was pozdrawiam, dziękuję za uwagę, miłej niedzieli życzę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.